Dzień dobry, witam serdecznie. Założyłem sobie takie urządzenie, boksik, czyli urządzenie, które zwiększy moc i zmniejszy spalanie paliwa. Zobaczymy, czy działa. Przed założeniem tego boksika spalanie jest takie, normalnie jeżdżąc tam jakiegoś bez zbędnego oszczędzania, czyli mniej więcej 6,7, 7 litrów na 100 km. To jest Opel Astra K 1.6 CDTI w automacie. 136 koni było przed modyfikacją, niemalże 20 doszło, bo tam około chyba 17, więc zobaczymy, czy spalanie spadnie po jakimś czasie. Tak, maska otwarta, zgadza się. Ale chyba już tego jest, wyłączyło się. Maska jest otwarta z tego względu, że właśnie to instalowałem tutaj. To jest założone tutaj, wstawione na program czwarty. Protestujemy. Pojeżdżę trochę w dalszej części filmu, zobaczymy, jak spadło spalanie i wydam swoją opinię, jakie ma osiągi autko. Ja tutaj może pokażę z większej odległości, taka to Asterka. To ciao. No i słuchajcie, jeżdżę sobie z boksikiem. Auto jest bardzo dynamiczne, także czuć naprawdę różnicę. Natomiast jeżeli chodzi o to, co mnie interesowało przy tym wszystkim, to jest spalanie. Proszę bardzo, 5,6. I tutaj mamy z większych kilometrów, z jakiejś tam dłuższej trasy. To jest u mnie, to jest tryb mieszany, bo ja mieszkam pod Olsztynem. To jest do pracy, do domu, jakaś ekspresówka w międzyczasie, gdzieś tam jakiś wypad do rodziny i tak dalej. Także szybko taki boksik się zwróci, bo ono kosztuje około 400. A jak widać, spalanie spadło o litr. Jeżdżąc normalnie, nie oszczędzając, bo tu spokojnie poniżej 5 litrów można byłoby zejść, gdyby jeżdżąc tak bardzo oszczędnie. Także cóż mogę powiedzieć. Uważam, że warto. Na skrzynię biegów ten boksik ja mam automatyczną w tym przypadku. Co prawda nie ma wpływu, ale dzięki temu, że silnik jest silniejszy, to kiedy wjeżdżam na ekspresówkę i chcę się napędzić, to już nie ma takiej sytuacji, że on leci z obrotami do końca, bo muszę wcisnąć gaz mu do końca, tylko po prostu dotykam gazu i on zupełnie inaczej te biegi przerzuca. Po prostu jest silniejszy, jest mocniejszy samochód. Także z czystego serca po prostu polecam. Ja miałem, może wspomnę wcześniej, to w innej Asterce, tamta była co prawda w manualu, miała nominalnie 110 koni, tam spalanie było po założeniu tego boksika w granicach 5 litrów. Też to znajdziecie ten filmik tutaj na YouTube, na moim kanale. Tutaj no oczywiście jest silnik mocniejszy, pewnie potrzebuje większej ilości paliwa, do tego jest automat, czyli pali o te 6 setek na 100 km więcej, czyli 5,6 litra, ale naprawdę warto to urządzenie kupić, bo jest taka frajda z jazdy i ten nie ma już takiej pustki, że tak powiem, dotykacie gazu i czekacie, aż zareaguje auto, tylko jak to moja żona określa, muska się gazu i auto od razu tnie do przodu, a przy okazji boksik i tak się zwróci z tego względu, że litr na 100 km oszczędności to jest, uważam, bardzo dużo i no i cóż mogę więcej powiedzieć. Jestem bardzo zadowolony z tego urządzenia. Jako ciekawostkę powiem, że ja jeżdżę na programie numer 4, bo tam jest 10 map do wyboru. Mi najbardziej pasuje numer 4 z tego względu, że on jest najmocniejszy, a zarazem jak gdyby najmniej pali. Tak z moich obserwacji to wynika. To pozdrawiam w takim razie i do następnego. Z czystym sumieniem jeszcze raz podkreślam, polecam takiego boksika. Na pewno nie uszkodzi Wam auta. W tamtej Astrze miałem jego zimą, auto paliło bez problemów, z DPF-em nie ma problemów, żadnych błędów nie pokazuje. W każdym możecie momencie sobie odpiąć tego boksika, jeżeli stwierdzicie, że nie wiem, no, chcecie sprzedać auto, chociaż jak ktoś kupi bez boksika, no nie wiem, ja to sprzedawałem tamtą Astrę z boksikiem, poinformowałem. Zresztą tam nie ma jakichś, nie zauważyłem minusów w tym urządzeniu, opowiem tak. Zakładać, jeździć, na pewno nic złego się nie dzieje z DPF-em czy z jakimś tam całym układem tego dieselka. Pozdrawiam, do następnego.